Ostatnio mówiłem o tym, że muszę pootwierać wszystkie te pakiety bojowe, bo je zbieram i nawet nie wiem, ile ich mam. Nawet nie wiem, ile ich mam. <laughs>
Nie
Zięciunio, ty lepiej otwieraj te pakiety pobojowe.
Zrobię to w swoim tempie, okej?
Nie ma czasu.
<laughs> Nie mam czasu, trzeba zabijać.
Nie ma czasu, aż tyle tego jest. Jak ich nie otwieram, są mnie niepotrzebne, wiesz?
Ale nie oddam.
Gracie na hardkorze?
Ja wiem, że nie.
O kurde! Wygląda, jakby nie żył.
Gracie.
Jak ta mapa jest mała i dużo się dzieje.
Jedna z najlepszych map, na jakich grałem w jakiejkolwiek grze yy, F P S online, takiego typu strzelanki. Każda gra, szczególnie taka gra typu strzelanka właśnie Battlefield, ma swoją taką standardową grę. W Call of Duty cztery na przykład to był Crash, w G T A cztery zawsze to był free mode na lotnisku. Każda gra ma coś takiego i w tej grze, w Battlefieldzie cztery, to jest yy, locker. O! Kurw, jebani hydraulicy, no.
Tymczasem mój pseudonim na Steamie u ciebie <laughs> Hydraulik Andrzej.
Faktycznie, ty powinieneś z rurą biegać. <gasps> No way! Uff. Oh my god.
Czemu blokada?
Pytanie, czemu nie blokada? <laughs> Dawaj, idziemy, kurwa, nie skaczemy jak debile. LOL? Urodził się przede mną gościu. No kur... no nie mogę zjeść tych odłamków! Ale kurwa, odłamki. Nienawidzę. Ja nie mam broni do takich odległości.
Ja jestem w budynku.
O fuck! No co za typ. Walcz jak mężczyzna, a nie kurwa granatnikiem.
To tak śmiesznie zabrzmiało.
Jebane odłamki. No nie, no każdy ich używa po prostu, nie? Wowa.
Mm.
Wowa, po tobie bym się spodziewał czegoś lepszego. No szkur... Nie trafiłem ani jednego, tam jest trzech ich! Naprzeciwko.
No przeciwko kurwa czego?
Naprzeciwko knajpy. Odłamki. Nienawidzę odłamków. Nienawidzę odłamków. Jebać odłamki!
Nienawidzę, nienawidzę kurwa nienawidzić.
<laughs> To też. Muszę nauczyć się kochać. Chyba muszę zacząć grać odłamkami. Ja ledwo kojarzę tą mapę z Battlefielda trzy, ale tak to jej nie znam dobrze.
Aha.
Mam dwóch. O kurde, zobaczyłem go w ostatnim momencie. Ta gra jest wykurwista.
Mm.
Dobra, teraz mam snajpę. To mogę sobie zginąć. Siamsiala, siamsiala. Więc nie kampią. Gansa miniada! Fajnie można się nauczyć chińskiego z gry.
Jakie echo, ja pierdolę. <laughs> Ktoś już ma nóż? A ja dopiero w połowie. <laughs>
Ja mam digla. Co ja mam powiedzieć? Coś mi tu biegło, coś widziałam.
No tak.
Chciał mnie znożować.
A zabiłeś go?
Był tu gdzieś. Nie, jeszcze żyje. Coś mi tu biega.
Gdzie jest?
No właśnie mnie zabił.
Zabił cię? Kurwa.
Tak. Ale on się pojawił znikąd.
A, no dobrze mu poszło.
Ja biegłem, go tam nie było.
No ale co? No, no to...
Teleportował się.
Nie teleportował się przecież za kratę, ja słyszałem kroki cały czas.
Słyszę rosyjski.
O kurwa! Nie! Nie! <laughs> Jak się kontratakuje?
F.
<laughs> Byłem drugi.
Musisz spamić F.
Byłem drugi. No spamowałem F i chuj. Nie, no
Mam go.
Joram
różyczek przed chuj.
Ty kurwa nożem mi wjebał.
Mormont.
Jesteś pomszczony. O kurwa, jakiś gościu ma podwójny skok. Lata sobie kurwa
No
No to chyba niedobrze.
po czołgu.
właśnie, no właśnie, to jest to.
W pomieszczeniu.
<laughs>
Fist Clan easy. Ale mam kurwa.
Ale chuj.
Trójbój, nice. Kurwa, czworobój. To było dopiero easy. O kurwa, jaki zajebisty trójbój miałem. A nie, to jest team kill. Kurwa, sorry. <laughs> O, zabił mi. Zabił mi czar tego, tego momentu. Zabiłem dwóch jednego swojego, to wciąż jest dobry wynik.
To jest równy staty. Jeden kill więcej od fistaszka na razie.
Ja pierdolę.
No
Nie trafiłem w G.
super.
Nacisnąłem F. <laughs>
<laughs> Słyszę samolocik?
No, widziałem skąd wyleciał, idę tam. Zabiłem pilota. Puerto Rico.
Jest, jest kurwa snajper.
To jest hymn Battlefielda, nie? Teraz już...
Tak.
Hm. Nie wiem, po co oddawałem strzały, granat załatwił sprawę bez problemu.
Nie.
Co tam się dzieje?
No kurwa biega, ty, bo nie mogę go trafić.
Pobieg, pobieg, pobieg.
Dwóch, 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 dwóch.
Kurwa, spierdalamy.
Nie, idę tam z pistoletem.
No dobrze.
Mam go. Mam jednego. O, kurwa. Ja pierdolę.
To ja.
<laughs>
Rzuć, rzuć sobie, kurwa. No akurat podniosłem to, no. No co? <laughs> No, zabił mnie Crazy Ghost.
To jest Claymore.
Kurwa, no myślałem, że drzwi mnie osłonią od granatu. <laughs>
O, gości z widmem biega. O kurde, ja się zagapiłam.
Z widłem.
Digger, no bo ten łuk się nazywa widmo.
Ale ty powiedziałeś z widłem.
Nie, powiedziałam z widmem.
Ja usłyszałem widłem.
Dobrze, no to możemy sprawdzić później nagranie. Nie ma problemu.
Albo możemy na to zacząć mówić widłem. <laughs> Aż kurwa, nabrałem ochoty, żeby pograć widłem. Stąd te wybuchy, bo gościu do mnie strzela.
Właśnie idę o trzeciej.
O, zabiłem go. <laughs> Wowa! Nie dość, że satysfakcję daje zabijanie w ogóle łukiem, bo to jest mega trudne, to jeszcze jak zabijesz najlepszego gracza w przeciwnej drużynie, to już w ogóle. Creme de la creme.
Mila B D N zero jeden.
<laughs> Nabił się na moją strzałę.
Shotguna. Pod ziemi wskoczył.
<laughs> Bez jaj! Wowa, wowa, wowa.
Może się jeszcze odrodzę, żeby ktoś przyleżał.
<laughs> Przez kratkę go zabiłem. Przez kratkę. Aha. Przyniosłem łuk do bitwy na odłamki.
Możesz do Siamsia Lamsia dołączyć, bo nas jest mniej teraz, nie?
<laughs> Spoko. Dołączam do siam się lam się.
Bo dołączy jakiś
Chodzi do laboratorium.
O kurwa, kolejny gościu zabity w powietrzu dzisiaj. O, idzie z prawej.
No jeszcze, po prawej jeszcze jest koleś.
Kurwa! Uciekł mi.
A to była Wowka.
A, asysta przy zagwożdżeniu, dobra. Przy zagwożdżeniu. <laughs> Zagwoździłeś go. O, ale główka. Ja pierdolę, to było przepiękne. Teraz słyszę punkt. <laughs> Kurwa! Może bym nie zabierał ze sobą kawałka pontonu, to by mnie nie zauważyli. <laughs> Ale główka.
headshot, kurde, piąty raz mnie zabił.
Ajajajaj. Puerto Rico.
O.
O kurde. Coś tam chyba... Oh shit.
O kurwa, to było zajebiste. <laughs>
dwadzieścia sześć do dwunastu i mnie jeszcze jakieś dwadzieścia cztery do szesnastu.
Ja strzelałem właśnie chyba rozbijając granatniki w powietrzu. O, nie zmieniłem klasy. Ja pierdolę.
Jesteś w pierwszej C?
<laughs>
Zmień
Podnosi.
Dawaj.
O, kto mnie podniósł, kurwa?
kurwa, second edition. Nie.
Dziki, zabij go, błagam.
Kurde, zabij mnie.
No żartujesz!
Pisać, wiedz o tym, że jest.
Okej. Taki argument do mnie przemawia, <laughs> żeby nie kampić. Nie wiem czemu. Myślę, o kurwa!
Ale to już ze wszystkiego ci się.
A nie! <laughs> Myślałem, że to mój! Mieliście kiedyś taki podwójny blef, że zabiliście kogoś przez przypadek i myśleliście, że to wasi, próbowaliście go podnieść, a się okazało, że to faktycznie był wróg?
No, no.
To koza.
Znowu kurwa. No, no, no tak, no ale można ją kulać, nie?
<laughs> No można. Się bardzo chce, jak to kurwa można, no.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę, cała ta rozmowa jest do dupy. Idę skoczyć z budynku. O, w powietrzu kogoś zabiłem.
Tym e, Reksiem rewolwerem.
<laughs> Mój był. Proszę, jeszcze apteczki ci dam.
No kurwa, ale ja miałem jako zabicie.
O! Jak się wystr...
Zięciunio, Zięciunio mnie zabił.
Kurwa! Ja myślałem, że zabiłem jego, a zabiłem ciebie i mnie zabił.
Ja cię kurwa.
Ja pierdolę, jaki frajer ze mnie. Alt F cztery, nie?
Jaki noob.
Wychodzę.
Jaki noob.
O, tu można oglądać baretki. O, super. <laughs> To jest pojebane, dlaczego nie można na innych serwerach oglądać baretek? To jest najlepsza część tej gry. Gangiem?
Gang, gang.
<laughs> Gang, gang.
Gang, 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 gang.
Gang, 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 gang.
Gang, gang. Gang, gang.
Wiki, kurwa, ej.
Wikipedia wie wszystko, wie gdzie jesteś, wie gdzie byłeś.
Mhm. No właśnie.
Wszystko wie.
No.
Już chciałem biec się podnieść, zapomniałem, że to gangiem.
Gang, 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 gang.
Gang, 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 gang. Jak nic.
Jest w głowę!
No i dzień.
Huhu! Powie, że to było dobre z Digla.
Uhuhu.
Zięciunio, widziałam gdzie. Twój znacznik właściwie.
O, zajebał mnie.
O, w powietrzu go zdjąłem. <laughs> Kurwa, ta broń nie celuje w ogóle. August mnie zdjął z daleka, a ja strzelałem jak pojebany.
Bo miałem lutego lunetą, kurwa. Jeden strzał.
Lunetą cię zabił.
W głowę, kurwa.
<laughs> Rzucił, odkręciłeś i rzuciłeś lunetą? Nie lepiej strzelić z broni?
Jemot, lunetą.
Tak.
Dostałem lunetę, też kogoś zabiję lunetą.
Może ta... A może ta wojna się odbywa wirtualnie, kurwa, ty.
Naprawdę tak myślisz? Tak.
Myślałem, że mamy kamery przyczepione do prawdziwych żołnierzy.
Myślałem, że żołnierzy mam przyczepionych do prawdziwej kamery.
<laughs>
No, Feed the Eagle has left the uh, server.
No i dobrze.
This pussy.
Pussy.
<laughs> I Wiki, Wikipedia podpisała i chuj mu w dupę.
No dobrze.
I niech spierdala.
No i bardzo dobrze.
Ja uwielbiam kałuże w tej grze. Lubię przeskakiwać.
Ja uwielbiam uwielbiać w tej grze.
Myślałem, że uwielbiasz nienawidzić. Szczególnie w czacie.
Lubię.
To też uwielbiam wszystko.
Jakieś koordynaty?
Yy, dach.
<laughs>
Koordynaty, czekaj, już ci podaję.
Dobra.
pięć, cztery, jeden, jeden, dwa, dwa, trzy, zero, cztery.
Kurwa, poczekaj. Nie, niech, niech następnym razem coś tylko powie, kurwa, o tym, jak ty podajesz mu lokalizację.
Podaj mi koordynaty co do metra.
Eee, ojej.
Rozwija się serwer, mówiłem wam.
Ojej, ojej, ojej.
Musimy wejść do jednej drużyny.
To już ta pora jest, kurwa.
Puerto Rico.
Dzieci śpią. Stary można się bawić.
A rodzice napierdalają, kurwa.
Przejebane! No jak to kurwa, bo to M szesnaście.
Jak to, kurwa, jak to? Tak to.
A zwał.
Jak zwał, tak zwał.
<laughs> Problemie.
Przestań analizować, zacznij grać, kurwa.
<laughs> To ty kampisz
<laughs>
Gdzie są na
cały czas. Ja biegam.
Zamiast grać, tam biega, kurwa. To nie jest, kurwa, jakiś wyścig.
<laughs> Bieżnię mam. Inni mają wiadro pod siedzeniem, ja mam bieżnię. Ja muszę biegać na bieżni, żeby moja postać biegała.
Pojebało cię, kurwa, przyszedł pobiegać. A on se, kurwa, przyszedł pobiegać.
Klawiatura mi się zepsuła. <laughs>
Kurwa.
O kurwa! Jak się wystraszyłem.
Jak?
No.
Bardzo.
Zapowiedziałeś tylko, ale kurwa nie powiedziałeś jak.
<laughs> No, to nie było zbyt dobrze.
<laughs> Jak się przestraszyłem.
To nie było zbyt...
No i co? Weź się, kurwa, domyśl. Ten no próbuje mnie zabić.
No ja pierdolę. Osiem życia mu zostało.
Wiem, kurwa.
Wikipedia, trzeba go dobić. Dowiedz się, proszę, w swoich źródłach, jak zabijać ludzi w Battlefieldzie.
No to pierdolę. <laughs> Na śmierć, kurwa, odpowiedź.
Śmie...
Prosta.
No śmierć, no.
<laughs> No śmierć. Dzięki. A teraz powinna poprosić mnie o dziesięć złotych.
Kątowni, kątowni.
Kurwa, no nie mogę zabić nikogo, co jest?
Kto ci zabrania?
Eee, skill.
Skill issue?
Ach.
Skill issue. Jest! W powietrzu zabiłem!
Zięciunio.
Na, na.
Kolejny raz dzisiaj!
Ja byłem w powietrzu. Jakieś. No.
Jak ty, kurwa, czy ty włączyłeś?
Streety, kurwa. O, patrz, patrz, patrz na to.
No, chuj ci w dupę. <laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Kurwa, kogoś tam nie pierdolę.
Pomocy, wdepnąłem w niezłe gówno. Powiedziane.
Słyszę, ale nie widzę.
Widzę, ale nie słyszę.
Widzę, a nie widzę.
Nie widzę i nie słyszę.
<laughs> Kurwa, ty małpki mam przed oczami teraz.
O kurwa, jak się wystraszyłem. Myślałem, że jestem sam, chciałem sobie poparkurować.
pięćset metrów kurwa biegłem, bym cię ustrzelić.
Nie wiem po co wbiegłem na falę, falę blachistą, chciałem powiedzieć. Blachę falistą.
Blachę balista.
<laughs> Kurwa, już mi mózg siada przy was.
No.
O kurwa! Jest!
Ojej,
Przez ścianę, wiedziałem skąd strzelasz. Nie, sorry, mam cheaty.
Ja znalazłem SpongeBoba. Może to ręki, tak? Czy jak mu tam?
Tak, bo przecież supporty.
Tak. SpongeBob, nożyce ręki. Edward Kanciastoporty. O, ten miał wallhacka za to.
Tym razem wallhack miał.
<laughs> Wallhack jak chuj, wyszedł tylko i zaczął strzelać. Niemożliwe przecież, żeby tak można było zrobić.
Dobrze, że był kurwa głuchy.
Dobra, dobra. Wyłącz cheaty.
Coś tam krrm, trrm. Nie mam kurwa ruchu, nie mam kurwa ruchu.
We wszystko będę strzelał, aż się kurwa trafię. <laughs>
Kogo?
Oj.
Aż cię trafię, kurwa. Aż cię szlak trafi.
<laughs>
Mnie chciał znożować, ale mi nie wyszło.
Lol. Naprawdę myślałeś, że nie będę na ciebie czekał? Mhm.
Wieje.
Mhm.
Piździ do domu daleko.
Mhm. Brzmi jak wojna.
Mm.
Brzmi jak pole bitwy. Pole bitwy cztery.
No, słyszę go.
Tak, zabił mnie, jest w podziemiach.
Jak to kurwa?
<laughs> Jest, kurwa.
Zajebał mnie, no.
I mnie zabił właśnie. Jest w podziemiach.
Nic to będzie.
Magnumem.
No, zajebał mnie. Wyszedł teraz. Na górę.
Hm. Easy peasy.
Zajebał cię? Gdzie?
Co za...
W tamtym kierunku szedł, ale się gdzieś tam przyczaił, wiesz?
Właśnie mnie zabił. Cele więzienne. Zabił mnie właśnie.
Gdzieś się kurwa mi stracił.
No. Coś tam strzela.
Tył, kurwa. Zajebał mnie, ma tylko trzy, dawaj go.
No, sorry, był szybszy.
Czego?
Od tyłu, od tyłu, dupa strona. Biegnie tam za tobą, uważaj.
Zajebał mnie, kurwa.
<laughs> Wy się tak komunikujecie, że kurwa moglibyście mi na mapie praktycznie palcem pokazać, gdzie jesteście.
Mówiłam, od dupy strony biegnie.
Tak.
Ej, co do mnie strzelasz?
Na produkcie chyba.
Sorry. Uwaga, za tobą, za tobą!
No za późno.
Ale zaliczone jako zabicie.
Easy peasy.
Zabił mnie.
Lemon squeezy.
Jezu, jak ja będę...
Ajajaj.
Asysta. Eee.
Wiki ma mało życia.
Sam masz mało życia.
Życie ma mało wiki.
<laughs> Życie ma mało Wiki.
A tu coś przy porodów... Porodówka.
Porodówka?
Słyszę?
Dobrze, już idę.
Tomek wchodzi.
Kurde, no jak ja mam walczyć z Esatem, mając rewolwer?
Jeszcze jeden był?
No też strzela kulami, nie?
No ale twoja broń jest szybsza.
Liczy się. Tak, szybko klikasz.
Jasne, kurwa. A rewolwer ma swój czas przeładowania.
<laughs> No ale ma większy damage.
Coś mi tu biega, ale... A, to ty. Nie strasz. Jeszcze mi coś biega.
A niesie się echem? Niosą się echem te kroki, czy nie niosą się?
Jest, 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 jest.
Jest? Idzie.
Oż to kurwa. Widzisz, teraz, teraz już mnie słyszą.
Kurwa, oż to. Teraz po, po węgiersku. Kurwa, oż to!
Oż to, oż to, oż to.
Oż to kurwa.
Coś tu...
W stronę porodówki, także Achtung.
Mm.
Achtung, genau.
Kurde, zabił mnie.
O.
Easy.
Gdzie?
Jak, ja nie mam szansy ze Skarcha w porodówce.
Oj, nie masz szansy z niczym. Musisz po prostu celować.
Powiedział co wiedział, celuję cały czas.
No nie mów, gdzie jesteś. Co on tam? Jest, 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 kurwa.
A kto powiedział się?
I jeden jest w piwnicy. To August stryfował w piwnicy, a drugi tam jest przy spawnie ich.
Kurwa.
O, widzę trupa.
Kurwa. Co się stało się?
Stoi tam, kurde.
Kurwa no, gdzie trafiłem odłamkiem. <laughs> Dlaczego?
Eee.
Dlaczego? Nie trafiłem w ciebie, kurwa, strzeliłem prosto w ciebie.
<laughs>
Jak działają te odłamki?
No i co z tego? One się odbijają.
Pierdolę.
One wybuchają po jakimś czasie od wystrzelenia.
A jakbym trafił ciebie bezpośrednio?
To by się odbiło, prawdopodobnie byś zginął.
Ja bym zginął.
Serio?
Rykoszet poleciał w twoją stronę, to najprawdopodobniej byś zginął.
Ale gówno. Pierdolę, jak można tym grać? No jak?
Słyszę, słyszę.
No w końcu.
Kurde.
Jezus, rykoszetował, ale cię zabił.
Zięciunio jest w podziemiach.
No czyli jest tak jak mówię? Czy nie?
No ja pozbędę się tego.
Jest!
Zajebał mnie. Jest, widziałem. Nie zbliżaj się kurwa do ścian.
Nie wiedzieć.
Z daleka. Punktuj go. Tu gdzieś słyszę go. Jest.
Jest, kurwa!
Zajebał mnie.
Kurde. No, akurat
Jest! Wygrałem pierwszy raz Mistrz Broni!
Ale pierwszy raz!
musiałem przeładowywać.
Fajnie?
Fajnie.